Pierwsza nagrodzona kampania to był początek lat dwutysięcznych, bodajże trzecia, trzecia edycja. Ogromny sukces w branży piwowarskiej kampanii Tyskiego. Długofalowa kampania promująca brand regionalny, która rzuciła wyzwanie marce Żywiec z ogromnym sukcesem. W zasadzie łączy się też z tym mój <laughs> najpiękniejszy okres pracy w marketingu. Myślę, że ta praca akurat przy tym brandzie, przy, tych, przy takim otwartym podejściu również samej firmy, która stawiała mocno na taką perspektywę kliencką, no, przyczyniła się do, do takiej rewolucji na rynku piwnym, a dla mnie to był ogromny czas dużej nauki strony już takiej czysto marketingowej, gdzie wcześniej miałem możliwość pracy dla firmy Nestle, która była bardziej zorientowana na zarządzanie grupą produktów, aniżeli marką w takim, myślę, że wymiarze, jakim my wszyscy podziwiamy międzynarodowe marki. W związku z tym to był dla mnie ten okres, który myślę, że mnie mocno ukształtował i zaświadczył o tym, że ten kierunek pracy nad polskimi markami i myślę, że większość projektów, która się pojawiała w moim, przy moich kolejnych wyzwaniach pracy jako, czy już później jako dyrektor marketingu, była związana bezpośrednio z rewitalizacją polskich marek, czy Żywiec, czy sieć sklepów Żabka. To były te projekty, które budowałem, myślę, że już na tym, w dużej mierze na tym warsztacie i doświadczeniu, które, które budowałem, które zdobyłem przy, przy Tyskim. Effie, Effie jest przyznawane oczywiście za pewne parametry efektywnościowe, to jest z jednej strony, natomiast dla mnie osobiście to jest kwestia umiejętnego łamania kanonów obowiązujących w danym momencie na rynku, w branży, bowiem nie nagradzane są dobre kampanie za to, że ktoś wykonał dobrze swoją pracę, ale zrobił ją wybitnie, a żeby zrobić coś wybitnie, trzeba wiedzieć gdzie, w jakim momencie, zakresie z pewnych kanonów zrezygnować bądź je złamać. I za to jest przede wszystkim ta kampania, za odwagę klienta, za kreatywność agencji i za to, że na koniec, że wspólnie do tego doszły i to się przełożyło na określony sukces rynkowy.